Hej kochani, jest godzina 7, czyli to jest godzina 7. A już wstałam i idę do sklepu. W ogóle no niesamowite, ale nie wiem, po prostu wyspałam się. Wyspałam się, to wstałam. Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj spędzamy kolejny dzień razem. Tak, to tak wygląda praktycznie od razu po wstaniu. Wzięłam tylko po prostu założyłam spodnie z wczoraj i lecimy. Dzisiaj w planach mamy kilka rzeczy. Przede wszystkim idziemy na event Garniera, ale to idziemy dopiero wieczorem. Do tego czasu trzeba trochę posprzątać w domciu. W ogóle kupiliśmy nowego iPada, tak udało się, udało się i odpalamy. I dzisiaj robię projekty. Tak mi się chce robić projekty. No nareszcie nam się udało. Tak, taki jest plan na dziś. No i jakieś nagrywki. Ale to zobaczymy. Sorki za te włosy, to wszystko. Dopiero wstałam. Niesamowite, usiadłam i patrzcie to. Mój tablet już ma cały ekran. Dla tych, co nie wiedzą, to mój poprzedni iPad wyglądał tragicznie z tego powodu, że cały ekran miał rozlany. Cieszę się, bo udało nam się dorwać na fajnej okazji. Ja kupiłam używany od kogoś, w sensie przez OLX-a, ale używany tyle, że był odpakowywany i nie wiem, przez kilka dni używany, ale w sensie na tej zasadzie, że praktycznie nic, więc się bardzo cieszę. Kamień z serca, więc teraz tak, Piotrek nagrywa, bo robi swoją prackę do jednej tej. Więc mu teraz wolę nie wchodzić, więc siedzę sobie w studio, a w tym studio trzeba posprzątać, tak jak na przykład tamtą miskę stąd wziąć. Tak, ale póki co sobie siedzę i sobie porysuję, bo się tak stęskniłam. Śniadanko ze wszystkiego. Proszę bardzo, jakąś bułę sobie kupiłam.
Ej, skąd się wzięła nazwa modra kapusta? Może widzowie będą wiedzieli.
Od koloru modrego.
A to skąd się wziął kolor modry? O co chodzi z tym modrym?
No jest piękny.
No tak, tylko że to jest fiolet.
Nie, to jest modry, to jest kolor modry, modra kapusta, uwielbiam kapustę modrą.
Buraczek? A co to znaczy modre?
No modre to takie jak to widzisz. <laughs> Modre.
Jesteście dziwni, ani Niemcy, ani Polacy tak nie mówią.
Dobra, jest 9. godzina, zjedliśmy śniadanko. Trochę sobie poleżeliśmy, o, tam w tle poglądaliśmy YouTubka. Zaraz pójdę się umyć. I słuchajcie, mam dzisiaj, będziemy mieli misję, bo chyba farbuję włosy dzisiaj, ale to nie jest ta misja. W sensie farbuję włosy na zasadzie płukanką. Idziemy na ten event, o którym wam wcześniej wspominałam. I tam trzeba się ubrać na zielono. Jest zielony dress code. I tak, i w informacji było, żeby nie kupować żadnych ciuchów, żeby być eko i w ogóle, więc <laughs> żaden problem, nic nie kupiłam. Tylko będzie ciężko z zielonymi rzeczami. Mam nadzieję, że cokolwiek uda nam się fajnego wykminić. Chciałabym jakiś fajny zielony make-up sobie zrobić, ale nie wiem, czy robić full zielony, czy nie pomieszać tego, że po prostu mam różowe włosy i zrobić zielono-różowy outfit. I chyba tak zrobię. Ale no zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Się okaże. Wiecie, że ostatnio mam problemy z tymi włosami, próbuję jakkolwiek odbudować. Więc teraz założyłam jako pierwszy krok w pielęgnacji włosów odżywkę na farbowane włosy. No w ogóle próbuję różnych kolejności nakładania odżywek. Później zmyję tą odżywkę, umyję włosy szamponem.
Później poleję na siebie szamponetkę i później nałożę chyba jeszcze jedną odżywkę. Zobaczymy. A później jeszcze te olejki. Taki mam arganowy kupiłam. Arganowy chyba tak. Nie wiem, cokolwiek muszę zrobić, żeby te włosy zaczęły już coraz lepiej wyglądać. Świeżo co spłukałam i płukankę, i odżywkę, i taki oto jest póki co kolor moich włosów. Niech sobie teraz... Dobra, wyjmuję sobie teraz wszystkie naszyjniki, jakieś pierścionki, czy... No właśnie widzicie, spinki, bajery. O, ten grzyb nie powinien się tu znaleźć, ale dobra, to do kolczyków tutaj. W ogóle tak, ja tu mam wszystkie te rzeczy od was, przechowywuję. W sensie wszystkich nie mam jeszcze, część mam w Poznaniu, ale tak, przygotowuję rzeczy na tą stylówę, które mogą mi się przydać. Chyba stwierdziłam, że robimy zielono-różowy makijaż, bo ja będę zielono-różowa. Kusi, kusi, ale myślę, jaki brokat. Ja chyba miałam też taki zielony brokat jakiś. Tu mi się wydaje, że to ten. Zobaczymy, zobaczymy. Oje. Mamy zielony brokat, ale nie wiem, czy nie pójdę bardziej w róż. Dobra, zobaczymy. Mamy też eyeliner, w razie czego zielony. Dobra, poradzimy. Mam tutaj taki piękny zielony cień, ale nie wiem, wydaje mi się, że cień do oczu, chyba że w kąciku albo coś. Muszę pooglądać zaraz jakieś inspiracje na Pinterestie, a jak nie, to będzie pełna improwizacja. O, tutaj mam coś zielonego. Zobaczymy. Zobaczymy. O! Uuu! Oj, zielony nie jest moim kolorem, ale to już wygląda efektownie. Dobra, tu są wszystkie moje zielone ciuchy. Nagram z nich TikToka, jak robię outfit na ten, ale totalnie nie <laughs> wiem, co z czym skomponuję, bo mam tak dwa rodzaje dołów. Albo spódnica, albo spodnie i mam trzy bluzki. To, to i to. Dajcie znać, jak wy byście dopasowali. Ja spróbuję jakoś to ogarnąć. Nagrałam właśnie kolejny film na nasz kanał Lego. Tym razem patrzcie, jaka piękna skrzynka. Jeżeli chcecie się dokładnie dowiedzieć, co jest w środku, to zapraszam na dniach na nasz kanał. Przypominam, że obowiązuje i trwa cały czas daily. Mam nadzieję, że będzie trwał jak najdłużej, bo dobrze nam idzie i jesteśmy z siebie bardzo dumni. Ja tak mam ogromne nadzieje wiążę z tym, że przed eventem spodnie na mnie mi się wyprasują. Tak, żelazko to jest wydatek, na który po prostu trzeba sfinalizować. Tylko ja strasznie się nie lubię z tym żelazkiem. I nie wiem, czy nawet jeśli ono będzie, to nie wiem, muszę przełamać barierę w swojej głowie odnośnie żelazek. No, nie lubię, ale czasem trzeba, żeby nie wyjść jak taki, wiecie, trochę świntuchy. Mam sobie stylówkę, która szczerze średnio mi się podoba, ale ostatecznie przekładałam tak cały dzień, żeby to zrobić jakoś fajnie, a nie zrobiłam. Dobra, czekam na Ubera, muszę wsiadać do Ubera, bo już mój Uber. Idziemy na event Garniera. Dojechałam już pod Muzeum Narodowe, tam za mną jest, widzicie, Garnier, to zaraz tam wchodzimy. Ja czekam na Olgę, bo nie chcę wchodzić sama, a Olga dopiero jedzie Uberkiem. O, no dobrze, skorzystam sobie z pięknego słonka, o, zrobię sobie jakąś fotkę.
No, mimo tego, że bez problemu mogłam wejść, to ja nie chcę sama wchodzić. Ja się zawsze, w sensie nie, że stresuję, ale nie chcę się pchać. Poczekam sobie na Olgę. To też mi jest fajnie przed. Widzę, jakie taksówki podjeżdżają. Ha, jesteśmy już z Olgą. <laughs> Olga nagrywa, ja też nagrywam. Dobra, idziemy po piciu. Pić mi się chce. No to masz łapę. Idziemy po piciu. Chce nam się piciu. O, my bardzo chętnie. A jakie to są?
Zielony to jest banan, szpinak, melon, ogórek. Różowy aloes, jagody, banan, pomarańcza, a żółty
<laughs> Taki?
taki.
No, ja różowy, ja też różowy się decyduję.
Myślę, że różowy.
Dziękujemy ślicznie. Jak można zagrać na kwiatku?
Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, możesz sprawdzić.
<laughs> Jak można zagrać na kwiatku? Nie chcę sprawdzić.
Dotknij go, zobaczymy na dźwięk.
Czy wyda dźwięk? No nie wyda. No nie wydaj. Ale nie, bo tu są podpięte kabelki. To naprawdę można...
Zapraszam Was, jeśli... Tak, ale musicie z tej strony, to wszystko Wam powiem fajnie.
Okej.
Okej, dobra, idziemy. Proszę bardzo. I zakładaj sobie.
Jaka biżuteria normalnie.
No. Jaka no. I co, i będziecie grać na kwiatach?
I bierzemy słuchawki. Jedne. I dotykamy tych listków tak palcami najlepiej. I tutaj na tych czterech kwiatkach będziecie mogły zmieniać w ogóle bit cały i tutaj całą aranżację łącznie z kolorem. Z drugiej strony daj? W sensie drugiej strony.
Prawą dam.
O!
A, to mogę lewą dać.
No.
<laughs> Okej. To lewą dam. Rękaweczki. Dobra. Nie strzeli mnie prąd?
Co?
Nie.
Nie strzeli. Skoro do tej pory nikogo nie strzelił, to nie strzeli. Proszę bardzo, słuchawki.
To może. Proszę, no. O, okej. Dobra, tu leci jakaś muzyczka, ja tu nic nie słyszę.
Dobra, i dotykamy.
Aha, słyszę bum, bum. A tu jest takie pim, pim. A tu jest plum. Tu są bąbelki. Tu są bąbelki. A tu? Dobra, tu jest pisk, tu są bąbelki, tu. Tu bębny. Jezu, dziwne to jest. Boję się tego. Nie wiem. Jesteśmy w takiej...
Ej, tak.
Co? Tu jest jakiś plan, okej. Okej. Idźmy tu. <laughs> No, strefę food.
Możemy iść.
<laughs> Tam musimy iść.
Wegańskie przysmaki.
No właśnie, widzę, to wegańskie mnie kupiło. No, ale dobra, to trzeba będzie wszystko chodzić. Tu jest ten panel, teraz jesteśmy na strefie Kinker. Tu jest... Aha, dobra. Ale musimy się dowiedzieć, co tu się robi w ogóle. Bo tu jest wszystko fajnie, ale nic nie wiemy.
Tak. Bo nie wiem.
Trzeba zmienia powoli, trochę wolniej, ale jednak jeszcze.
Bardzo smaczne, idziemy testować kolejne, bo chce nam się nadal pisiu, a są naprawdę dobre. Szpinak, melon, ogórek. Zobaczymy, co to będzie. A tutaj mamy strefę wody i... A, to jest to wegańskie jedzonko, o tym mówi. Szukamy, no nie ma, no. A nie, strefa alkoholu nas nie dotyczy. O, A to jest nasz. No, ten gorszy nie, to lepsze.
Tamto lepsze.
Totalnie.
Ono byłoby zajebiste bez tego szpinaku.
A dla mnie bez banana.
Bez banana?
No. Ja czuję tego banana i trochę mi przeszkadza, ale piję.
Albo zamiast banana mógłby wcześniej być pomarańcza albo grapefruit. No.
Ale było pyszne.
Dziękujemy, że Państwo przybyli. Dzisiaj jest bardzo dużo osób na zielono. Moglibyśmy spokojnie dzisiaj.
Dobra, jesteśmy sobie po panelu, trochę sobie pochodziłyśmy, pozwiedzałyśmy, jestem teraz pod jakąś ścianką. A nie, no spoko światło to jest. No. O, Olga nagrywała przebitki, no ładne tu jest światło, no.
Siema. Tak.
Jak się tam nie, jak podejdziesz tam i tak seryjec O. <laughs>
Nie, tragicznie. Wyglądam jeszcze gorzej.
No ale jest światło, tak. Dobra, kochani, ja wracam z eventu, mam tutaj ze sobą torbę, którą dostaliśmy, ale strasznie boli mnie brzuch. Więc pozwolicie, że dokończę tego vloga jutro i pokażę wam, co jest w torbie. Naprawdę nie wiem, dlaczego boli mnie brzuch. Mam nadzieję, że tam zjedliśmy dwa owocki, jakieś koktajle i zjedliśmy boczniaka, może po tym boczniaku. Nie wiem, dobra, kończę, bo naprawdę nie czuję się najlepiej, ale na evencie było bardzo, bardzo sympatycznie. Dobra, 2 dni później, ja wczoraj miałam jakieś rewolucje żołądkowe. Nie wiem, czy to przez te soczki, Olga też nie czuła się najlepiej. Mam nadzieję, że to z naszej głupoty, a nie z Garniera. Ale tak, miałam wam pokazać, co jest w naszej torbie, co dostaliśmy, więc sobie w sumie zobaczmy, bo ja też nie patrzyłam. Takie coś, to wygląda jak jakieś włosy cienkie, coś tam do włosów, no. O, to jest fajne, to jest fajne. O, na noc serum, git. Uuu, dajcie znać, jakaś maska do włosów, fajnie. O, to też dobrze, bo to akurat mi się skończyło. Uwielbiam tą maskę, to jest po prostu hit hitów. A poza tym patrzcie, jest nowy zapach, nowy smak, pineapple, ananas, no cudownie, co my tu jeszcze mamy? O, tego też jestem ciekawa. To jest coś, że ma się tak świecić włosy, no. Zobaczymy. Też pineapple, więc będziemy testować. Mamy jeszcze takie coś, serum. I mamy jeszcze farbę do włosów, ale jeśli ktoś jest zainteresowany ciemny brąz dark brown farbą do włosów, to zapraszam, mogę oddać, bo ja raczej nie skorzystam. I jeszcze jest drugie to serum. Aha, dostałam, aha, bo to jest na noc, a to jest zwykłe, dobra. No i plus taka torba. Tu wszystko puste? Puste.